Niezły widok, Nikołaju.
Kiedyś to tu była stolica, nie w Moskwie.
Stare, dobre czasy.
Widzę
Do ostrego granka.
Dwóch przy drzwiach.
W środku jest ich więcej.
Zbliża się pojazd.
Obserwuj go.
Dobre miejsce. Jest gdzie zaparkować.
Dobra, czyli co, idziemy znowu po Hadira? Ale tak nieoficjalnie.
Ten w żółtym to rzeźnik.
Skurwiel z ambasady.
Nie widać gazu.
Nie ma Hadira.
Łatwy cel.
Kuszące.
Wstrzymaj się. Rzeźnik doprowadzi nas do Hadira.
Inaczej wypuszczą gaz.
A wtedy wszyscy będziemy mieć przejebane. Łap za sprzęt i bierzemy się do roboty. Czas ucieka.
Tędy.
Ile mamy czasu?
Nie więcej niż godzinę. Bierz się za sprzęt.
Tyle mogłem załatwić na szybko.
Ej, czy to jest sam ten? Seagal? Tak, to ten.
Tłumiki, amunicja, nie ma granatów błyskowych.
Jak on ma na imię? Nie Seagal, to jest jego nazwisko.
Dobra robota, Nick.
Jak miał z imienia? Seagal, John Seagal? Nie, nie John.
Grzybkujący 03 cala.
On miał jakoś na imię.
10 gramów. Twoje ulubione.
Jak on się nazywał Seagal? Jakoś miał nazwę, dawajcie. Jak on miał? To był nie John Seagal, jakoś jak miał na imię, bo sobie mogę sobie przypomnieć.
Nie krępuj się, sierżancie Garrick.
Dobra, uspokój się, muszę przypomnieć sobie, jak miałeś na imię, bo nie pamiętam.
Bierz co chcesz.
No, dawaj gałganki, piszcie.
Do wyboru, do koloru, sierżancie.
Cicho, nie prowokuj mnie, bo mam tutaj skomplikowane... Bo, o kurwa.
Broń sama nie strzela, Kyle. Łap się za nią.
Cicho tam, nie popędzaj mnie. Steven Seagal! Właśnie tego słowa mi brakowało.
Garrick, bierz sprzęt, ruszamy.
Steven Seagal we własnej osobie sprzedaje mi broń. Kurde, Seagal. No zaskoczyłeś mnie, powiem ci, ale ten fajnie wygląda, co nie? A wezmę.
Solidna broń.
Na razie ją schowaj.
Zbiórka przy magazynie.
Może ten? A może tą?
Dobra, sprowadź przesyłkę.
Tą?
W drodze, kapitanie.
Tą jednak chyba. Taka fajna, designerska, czarna taka. Czy może tą jednak? Zobaczmy, taka. Nie, definitywnie ta jednak, dobra.
Czekam, Garrick.
Poczekaj, wypróbuję. Na czymś, co by nie wzbudzało żadnych podejrzeń. Na tobie mogę? O.
Kapitan Price nie lubi czekać, sierżancie.
Spieprzyłeś naszą przykrywkę, Garrick!
<laughs> No chciałem wypróbować. Jej, jak się denerwuję od razu. A mogę na tym?
Na razie ją schowaj.
A na tym mogę, na laptopie nie mogę.
Zbiórka przy magazynie.
Ale badziewie.
Dobra, sprowadź przesyłkę.
W drodze, kapitanie.
Dobra, idziemy.
Wiem, że chcesz
Co? Jakiś niefajny spoiler? Myk, zablokuj na transmisji. No, zablokuj Banix, co nie?
wyrównać rachunki z rzeźnikiem.
Dlatego zwyrodnialca nie szkoda kurser.
Przyjdzie na to czas, ale na razie potrzebujemy go żywego.
Ostrzeżenia dotyczące kampanii też są spoilerami.
Привет. Privet.
Ej, co to było prywiet? Co ty odrąbałeś właśnie ten? Dobra, tak czy siak jesteśmy incognito, idziemy na tajną misję z kapitanem Price'em.
Najpierw załatwimy strażników, żeby nie ostrzegli reszty. Potem wejdziemy tylnymi drzwiami.
To jest.
No dobra, kapitan Price, ty to jednak masz przygody. Jakby tak zliczyć wszystkie przygody kapitana Price'a, to powiem wam,
Strzelamy dopiero na mój sygnał.
że on nigdy nie robił nic innego, tylko strzelał się. Ale jak zajebiście.
Spokojnie, kolego, mamy pozwolenie. Pokaż mu Kyle. Teraz.
Co ja miałem zrobić tu? Ja cię kręcę, jakie to było nieporęczne.
Strzelamy dopiero na mój sygnał.
Dobra, na twój sygnał. Przepraszam, kapitan Price.
Spokojnie, kolego, mamy pozwolenie. Pokaż mu Kyle. Teraz. Dobra robota.
Och, jeszcze jak się stresowałem?
Schowaj, trzeba zabrać śmieci z alejki.
Dobrze, że mam worki.
No, <laughs> myślisz o wszystkim.
Worki? A, będzie ktoś to sprzątał. No, mam nadzieję. Dobra, wchodzimy. Dobra, chodź, chodź, kapitan Price, droga wolna. Wejdziemy przez kanał wentylacyjny, znaczy tam, czy tam ściekowy.
Uważaj, gdzie strzelasz. Rzeźnik musi doprowadzić nas do Hadira. Martwy nic nam nie powie.
Dobra, dobra, już się tak nie denerwuj.
Nadszedł czas na odwet. Dziś to oni poznają, co to ból i cierpienie. Szczególne podziękowania należą się naszemu nowemu żołnierzowi. Jego determinacja daje nam
Nowy żołnierz.
Hadir?
wiele dobrego. Jeśli wilk
Tam jest.
Potwierdzam.
żyje, na pewno będzie z was dumny.
W żółtej koszuli, za stołem.
Jeśli zginął, przekażemy jego nauki zaproszonym gościom.
Ua, ale doberwałem. Price, ogarniasz sytuację?
Trzymaj się blisko, Garik, nie zgub go!
Cholera, co? Że...
Rzeźnik ucieka! Czysto!
Dobra, już biegnę, już biegnę, już biegnę, już biegnę.
Czysto! Za nim!
Zatrzymajcie ich! Zabijcie ich!
Kyle, uważaj, jak strzela!
Ja pierniczę, ale ostro. A, to jest najwyższy poziom trudności.
Nadszedł czas na odwet. Dziś to oni poznają, co to ból i cierpienie.
Potwierdzam. W żółtej koszuli, za stołem.
Dobra, idę za nim gonić go.
Rzeźnik ucieka! Czysto!
Czysto!
Dobra, biegnę za nim.
Za nim!
O cholera.
Zatrzymajcie ich!
Drzwi za barę!
Ja pierniczę. Dobra, już oczyszczony teren. Mam tutaj ważną sprawę do załatwienia i jakby to powiedzieć, spieszę się trochę.
Koniec imprezy, panowie!
Nie daj mu uciec!
Słuchaj, jak się nie przesuniesz, Price, to może nie dam mu uciec.
Zdejmij go!
Zdjęty!
Cholera, ucieka! Price mi się...
Drzwi na ulicę są otwarte!
Rzeźnik próbuje nam uciec! Uważaj na cywili!
Ja pierdolę!
Uważaj na cywili, to nie jest takie łatwe! Cholera jasna, jest ich tutaj sporo!
Ktoś tam we mnie strzela jeszcze!
Nikolaj, cel porusza się na północ. Przygotuj się do przechwycenia!
Przygotuj się do przechwycenia, uważam, że to nie będzie takie proste.
Jak?
Jak zwykle te i te twoje pomysły.
Zostań w pobliżu. Bez odbioru.
Gonienie kogoś na ulicy to jest u ciebie norma.
Idź za nim, pójdę flanką, żeby go przechwycić.
Chyba zabiłem cywila.
Dostanę się, skurwielu, słyszysz mnie?
Co tam szepczesz? Idę ci dokopać. Rzeźnik zaraz ucieknie. Suwa, nie blokuj mnie!
Zginął przez ciebie!
Ach! Nie! Ajajaj. Muszę go strzelić mu w nogę, wtedy...
Flanką, żeby go przechwycić. Aj, uważaj jak strzelasz.
Dostał w nogę! Suwa się, suwa się, nie pchać się!
Zginął przez ciebie!
Plan był taki, że wyskoczy przez okno. A jednak nie.
Flanką, żeby go przechwycić. Aj, uważaj jak strzelasz.
Dobra, strzeliłem mu w nogi, powinien być osłabiony leciutko.
Zginął przez ciebie!
O cholera, granat! Dobra, nic mi nie jest.
Jestem cały, ser. Cel w ruchu, przy rzece.
Rzeźnik ucieka przez most, sierżancie!
Cholera! Prawie mnie ta karetka poprzetegowała. Nic mi nie jest! Zaraz go dorwię, bieg.
Kontakt! Pojazd! Z lewej! Tak, uważaj jak strzelasz!
Kurde, uważaj jak strzelasz.
Kurwa, mają RPG! Rozwalić je!
Kuloodporna szyba, co? Naprawdę?
RPG zdjęte!
Dobra, widzę tego gałgana. Mam ich.
Czysto! Rzeźnik ucieka!
Uff.
Za nim!
Dobra, wiem, że ucieka. Ja się dziwię, że go cały czas doganiamy, jak musimy co chwilę walczyć z jego przyjaciółmi.
Pośpiesz się! Jest w pułapce! Obserwuj okolice!
Dobra, przeładować muszę. Dobra, gdzie on jest ten gałgan? Dobrze, że nie biegam z tym pistoletem na tłumik, bo to by się źle skończyło.
Tam! Tuż za płotem!
O cholera.
I cel ucieka przez kawiarnię na południu. W pobliżu rzeki.
Widzę.
Gdzie jesteś?
W drodze, kapitanie.
Ucieka, nie zgub go!
No spokojnie, nic innego nie robię, tylko go gonię.
Uważaj na posiłki!
Skąd oni się biorą do cholery?
Uwaga, leci mołotow!
Ajajaj, ale podpalił.
Znajdź jakieś przejście!
Kurde, amunicja mi się skończyła? Nie, całe szczęście nie, mam jej mnóstwo. Znajdź jakieś przejście, zawsze łatwo powiedziane. Myk, mam to.
Biegnie w kierunku rzeki!
Dobra, w kierunku rzeki. Mam go! Ua, ale wejście. Ręce do góry!
Ciężko się biega ze wstrząsem mózgu, co?
Możesz zachować milczenie albo powiedzieć wszystko, co wiesz. Ha, mamy cię, gałganie. Dobrze, Steven.
Znaczcie swoje imiona, żeby wasze głowy mogły trafić do waszych rodzin!
Dobrze, Steven. Steven Seagal.
Do środka, sierżancie!
No.
Pięknie, ua.
A, mamy mały problem.
Jak to?
Silnik trochę mi się dławi.
A, to go kurwa poklej! Musimy spadać.
Tu.
Bonnie Sky, do ognia!
Dobra, wydaje mi się, że drugą fajną sprawą będzie wymiana. Ale najpierw. Dobra, po zastanowieniu. O. Cholera! Może ci już przestać.
Strzelają w silnik!
I najgorsze, że jak się używa tego przybliżenia, to potem jest taki problem, żeby paść, co nie?
Biegnie w kierunku rzeki!
Biegnie w kierunku rzeki! Oh yeah, piękne wejście.
Mamy go!
Mamy cwaniaczka.
Ciężko się biega ze wstrząsem mózgu, co?
To tylko zadrapanie do furgonetki.
Straćcie swoje imiona! Żeby wasze głowy mogły trafić do waszych rodzin!
Steven Seagal, ładnie.
Pierdol się, gnoju.
Do środka, sierżancie!
No dobra.
A, mamy mały problem.
Jak to?
Silnik trochę mi się dławi.
A, to go kurwa poklej! Musimy spadać. Bonnie Sky, do ognia!
Tu, tu, tu. Poczekajcie, przeładuję.
Policja tu jest!
Policja tu jest, nie obchodzi mnie, że jest policja. Mam ważniejsze sprawy do roboty.
Haha, zup dziewczyna!
Gaz do dechy!
Myk, myk, myk! Piękna akcja, celebracja, rozegrane. Wykradliśmy tego gałgana. W ogóle czat mi się zablokował i się nie przewija. To teraz się przewinę. Dobra, ale żeśmy mu pokazali, kto tu rządzi. Myk, myk. Bladii, bądź jak Rambo, nie celuj. To jest jakiś protip, co nie? Jak wam powiem. Jakiś protip to jest.
Gdzie jest gaz? W twojej ruskiej dupie.
Uuuu, wielki konflikt o gaz. Ten do samochodów pewnie o tym chodzi.
To na nic, żałosny skurwysynu.
Nie wiem, czy wiecie, cały konflikt, jaki się dzieje w tej grze, to dotyczy tego gazu LPG, który się doładuje do samochodu. Ponieważ mam wielki, to są czasy, kiedy jest wielki kryzys gazu i Rosja już z jakiegoś powodu nie dostarcza innym krajom gazu. No i wiecie, no i się zdenerwowali strasznie i wielka bitwa o gaz, bo nie można teraz już, wiecie, paliwo drogie, to wszyscy chcą na gaz jeździć, a jak nie ma gazu, to się denerwują, bo no wiadomo dlaczego się denerwują, bo chcą jeździć, co nie? I dlatego wybucha wojna, proste. Zawsze to samo.
No dalej, kapitanie. Stać cię na więcej. Myślisz, że cię nie pamiętam, Angolu?
Ani ciebie, sierżancie.
Hej, ogarnij się, sierżancie!
O jebany tchórz! Musimy złamać tego kundla, kapitanie.
Zaraz to zrobimy. Nikolaj, gdzie przesyłka?
Właśnie dojeżdża, kapitanie.
Okej. Pójdź do Nikolaja, odbierz przesyłkę i przynieś ją do mnie. No już.
Ach, znowu czarne jakieś biznesy. Odbiorę tą przesyłę. Dobra, Steven Seagal.
Sierżancie Garrick, z tyłu mam przesyłkę.
Co to?
Co tam ciekawego?
Serum prawdy.
Steven Seagal, co żeś ty znowu do nas przyprowadził?
Kapitan czeka, sierżancie. Otwieraj.
No dobra.
Wypuść nas, błagam!
Uaa.
To nasza karta przetargowa. W negocjacjach. Być może rzeźnik zmięknie, jak ich zobaczy.
Czy to jest jego rodzina?
Co się dzieje?
Doskonale, chodź! Ale będzie zabawa.
Proszę, nie róbcie krzywdy mojemu synowi. Zrobimy, co powiecie. Się, mamo. Nie bój się. Jesteś moim małym zuchem.
O, to czy nie zrobimy tobie krzywdy, to zależy od twojego ojca.
Gdzie idziemy, mamo? Porozmawiamy z paroma panami, a potem pójdziemy do domu, dobrze?
Będę...
To, co robisz, jest okropne.
Cicho tam.
Jesteśmy niewinni. Chcę wiedzieć, dlaczego nas tu zabrano.
Nie musisz tego robić.
Ale chcę.
Zostajesz czy nie?
No zostaję.
Wchodzę w to, sir.
No oczywiście, że tak.
Dobrze. Przekaż ich jego robi.
Proszę cię.
Nie, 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 proszę.
Ale będzie zabawa.
Usa. Amon! Nie waż się ich tknąć, sukinsynu!
Miało być bez skrupułów? To jest.
No i elegancko.
Patrz, co narobiłeś. Porwali twojego syna, twoje dziecko.
Sierżant nie ma problemu z krzywdzeniem dzieci, prawda, Kyle?
Żadnego.
Zamknij się.
Co ty zrobiłeś? Mówiłeś, że nas w to nie wciągniesz.
Czas na mnie, kapitanie.
Możesz iść.
No idź sobie, bo to zbyt będzie krwawe.
Ruchy, sierżancie.
O tak.
Co chcecie z nami zrobić?
Nikt nie zrobi wam krzywdy, kochani. Sierżancie. Hej, hej, hej! Przestań, przestań. Hej, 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 hej.
Co jak będzie?
Przestań, przestań! Nie robię krzywdy, oni o niczym nie wiedzą!
Powiedz to chłopcu z ambasady. Cześć, kurwa.
Sam odciągnąłeś kurek, sierżancie. Spokojnie, nie pozwoliłbym sierżantowi wymachiwać naładowaną bronią wewnątrz budynku. Chyba że nie miałby wyjścia. No. Masz ostatnią szansę. Gdzie gaz?
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj!
Nie, proszę, błagam, przestań.
Zostaw go, słuchaj! Dobra, dobra, słuchaj, słuchaj! Teatr karetka. Nie, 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 mówię prawdę, przyrzekam!
Kłamie.
Tam schowaliśmy gaz, teatr karetka, przyrzekam.
Gdzie jest Hadir?
Nasza świeża krew? Już go nie powstrzymacie. Idź, sierżancie. Uratuj cholernych Rosjan. Generał Barkow będzie już martwy.
Hadir, chcę dopaść Barkowa. Już nie jest nam potrzebny. Zaraz ruszamy!
Rosjanie pójdą na wojnę z Zachodem i opuszczą naszą ojczyznę. Idź, sierżancie.
Kurde, jakoś tak sprawnie poszło. Myślałem, że sobie postrzelam czy coś. Mogę w niego zastrzelić czy nie? Jak wygląda sytuacja?
Powiedziałem wam wszystko, sierżancie. Zróbcie ze mną, co chcecie. Tylko zostawcie moją rodzinę.
No i gitara siema. Przynajmniej jakoś to się zakończyło wesoło, co nie? No. Dobra, już nie płaczcie.
Gaz jest w teatrze karetka. Zabezpiecz go i zgłoś dowództwu. Wiesz, co robić.
Tak jest. Wóz jest wasz. Wyjedziecie nim z miasta.
Kurde!
Hadir jest u Barkowa. Długo nie pożyje.
Szybka akcja generalnie.
A wtedy rozpęta się wojna.
Nie, jeśli zdążymy na czas.
No, ja pierniczę.
Garik, wsiadaj, osłaniaj nas.
Kurczę, co to w ogóle była za ten? Negocjacja, dał mi naładowaną broń, naprawdę? I tak nagle poszły negocjacje, poszły w trymiga.
Ruszamy, sierżancie.
No, a tu widzisz jednak. Ajajaj. Kurde, ty pranksterze, panie Price.
To jest.
A miało być tak śmiesznie. Kurde.
Istnieje cienka linia między dobrem a złem.
3, 2, 1, wchodzim! Федеральная полиция!
Cicho!
Всем стоять, не двигаться!
Контактов нет. Вижу химикаты. Внимание всем! Заложники в безопасности. Химикаты целы. Мясник здесь.
Принято. Расчеты химзащиты уже в пути. Город может спать спокойно.
No o co chodzi z tymi chemikaliami? To był gaz chyba, co nie?
Punkt kontrolny.
Czyj?
A co za różnica?
Droga zablokowana. Jaki jest plan?
Szok i przerażenie.
Uuu, grubo.
Co jeśli się nie ruszą?
Jak to co? Rozpęta się piekło.
3 sekundy.
Mamy dość czasu.
Ach ty kurwa, kapitanie.
Nikolaj nas uratował.
A jak ruszą za nami?
Nie zrobią tego.
Szefie, co my tu do cholery robimy?
Sprzątamy bałagan.
A kobiety i dzieci?
To nasza gwarancja.
To zakładnicy.
Jeśli nie możesz grać czysto, musisz się ubrudzić, Kyle. Tak to działa.
Gdzie postawimy granice, ser?
Dokładnie tam, gdzie jest ci potrzebna, sierżancie. Koniec końców ktoś musi przerazić przeciwnika. Świat zostaje czysty, a my się brudzimy. To nasza misja. Jeśli masz wątpliwości, mogę to zrobić sam.
Nie, ser. Nie mam żadnych.
Dobrze. Dorwijmy Hadira, zanim zabije Barkowa.